Siema wam, dziś pokażę wam, jak zrobić efekt czwartej gęstości w Sony Vegas Pro 16, zapraszam do oglądania. Pierw dodajemy nasze wideo do Sony Vegasa. Teraz jak dodamy nasze wideo, klikamy w nasz klip wideo, potem klikamy na niego prawym klawiszem myszy i wybieramy opcję Video Event FX. Teraz wybieramy efekt o nazwie Vegas Ping Pong i klikamy OK. W tym okienku nic nie zmieniamy, więc klikamy OK. Jak widać, na naszym wideo już jest efekt czwartej gęstości, ale na audio nie ma, więc zaraz sobie efekt czwartej gęstości dodamy na audio. Dodawanie efektu na audio robimy to tak samo jak dodawanie efektu na wideo, tylko tu wybieramy efekt vibrato. Lewa strona nas nie interesuje, no chyba że chcesz zrobić R-Rape, nie, nie, to dopiero w kolejnym odcinku, ale jeśli chcesz zrobić efekt czwartej gęstości, to was interesuje prawa strona. Tą linię, co jest po lewo, opuszczacie na mniej więcej poziom -8, tak jak ja tu na filmiku, a na środku tej linii przeciągnijcie to na mniej więcej poziom 8. Tą opcję w prawym dolnym rogu ustawiamy na wartość powyżej 2000. Teraz posłuchajmy naszego audio. Jedyny minus tego jest taki, że to nie zawsze brzmi jak czwarta gęstość. Jeśli tak jest, to trzeba modyfikować nasz efekt do momentu, w którym dostaniemy jakiś spoko efekt. Jeśli osiągniemy spoko efekt, klikamy na ikonę po prawo tej dyskietki i wybieramy w oknie, które wyskoczy nam, tak jak ja na filmie.
Teraz odtwórzmy nasze nagranie. Jak widać, wszystko działa, więc to tyle na dziś, łapkujcie i subujcie.